Witam bardzo serdecznie na konferencji związanej z podpisaniem umowy na modernizację sali widowiskowej Bałtyckiego Teatru Dramatycznego. Przedstawię naszych gości: pan prezydent Tomasz Sobieraj, Anna Korczyk, główna księgowa teatru, i pan Paweł Leś, szef, właściciel firmy, która wygrała nasz przetarg. To jest dosyć duża praca jak na nas. Dawno takiej modernizacji teatr nie przeżywał. Wartość netto tej pracy to jest ponad 1 100 000 złotych, 1 315 000 w wielkości brutto. Modernizacja obejmuje wymianę foteli, to jest najważniejsze, ale również malowanie wewnątrz wszystkich ścian, wymianę wykładziny, także kanał techniczny, <clears throat> którym przekazujemy informacje z kabin, czyli nagłośnieniowej i oświetleniowej na scenę, też wymienimy i także przebudujemy lekko wejście na scenę. Jeżeli chodzi o finansowanie tego zadania, 1/4 pieniędzy pochodzi z dotacji ministerialnej, 3/4 są to pieniądze pochodzące od samorządu Koszalina, za co samorządowi jesteśmy wdzięczni. Stąd też pan prezydent, który jeszcze jako marszałek przed wyborami wykazywał dużo sympatii dla teatru i mam nadzieję, że będzie to podobnie dalej.
Wykazywałem dużo sympatii i oczywiście obiecuję, że dalej będę tą sympatię wykazywał. Cieszę się, że jest to dofinansowanie ministerialne <clears throat> w wielkości tych 275 chyba tysięcy netto. Także to do tej kwoty 1 100 000 złotych. Oczywiście chciałoby się więcej i żeby ten udział był odwrotnie, czyli gdyby to dofinansowanie było w wielkości 3/4, a 1/4 naszych. Także będziemy na pewno zmierzali w tym kierunku, żeby pozyskiwać jeszcze więcej środków zewnętrznych i modernizować nasze instytucje, obiekty głównie za pieniądze zewnętrzne. Ale to dofinansowanie oczywiście też bardzo cieszy. Cieszy też o tyle, że dotyczy ta modernizacja stricte tego, co dostaje widz, czyli generalnie tą wygodę, a ta wygoda już jest dość mocno wątpliwa na tych fotelach, które dzisiaj mamy w teatrze. Także cieszę się niezmiernie, że będzie można w dużo wygodniejszych warunkach oglądać spektakle w naszym koszalińskim teatrze.
No bo w zasadzie cała modernizacja dotyczy widowni, pozostałych elementów nie. Gratuluję wykonawcy, bo to już jesteśmy po wyborze wykonawcy.
Koszalińska firma.
Koszalińska firma Leś. Gratuluję wygrania tego przetargu i oczywiście życzę realizacji takiej terminowej tego zadania, bo termin to jest 31 sierpnia, jak dobrze pamiętam, czyli musimy zdążyć przed kolejnym sezonem teatralnym, że tak powiem. Także gratuluję i dziękuję jeszcze raz za to pozyskanie tego dofinansowania.
Dziękuję. Trochę informacji jeszcze na temat terminów, bo to na pewno jest dla Państwa interesujące. Pan prezydent wspomniał o tej dacie granicznej, czyli 31 sierpnia tego roku. To jest moment, zgodnie z umową, zamknięcia prac, oddania teatru do dyspozycji. Prace będą trwały ładnych parę tygodni. Rozpoczną się tak w sposób już faktyczny, fizyczny po połowie czerwca. 15 czerwca jest premiera Solaris, potem jeszcze 2 czy 3 dni, kiedy będziemy grać. Ostatni raz 19 czerwca. Próby, które będą się odbywały po tym terminie, będą się odbywały w sali prób, a sala zostanie oddana w ręce firmy pana Pawła Lesia, Przedsiębiorstwo Usług Budowlanych Leś. I tu już zacznie się dziać. My stare fotele chcemy sprzedać. One są już nie tak wygodne jak nowe, ale być może komuś do czegoś byłyby jeszcze pomocne, więc jeżeli ktoś miałby ochotę nabyć kilka, albo kilkadziesiąt, albo 100, mamy ich 356 sztuk, to oczywiście zapraszamy do kontaktu. Informacje są na naszej stronie internetowej, także chętnie pozbędziemy się za nieduże pieniądze wszystkich tych starych foteli. Życzmy sobie, żeby wszystko przebiegało tak, jak planujemy. Dziękuję.